Kłamał mi prosto w oczy. Nigdy nie uważałam się za osobę zazdrosną. Naprawdę. Byłam pewna siebie, miałam stabilne życie, dobrą pracę i zdrowy związek z Callumem. Był tym typem faceta, który daje poczucie bezpieczeństwa. Spokojny, przewidywalny, niezawodny. Idealny kandydat na męża. Nasza relacja była harmonijna, wolna od dramatów i emocjonalnych kolejek górskich. Nie mieliśmy zwyczaju kłócić się o głupstwa, a jeśli już się różniliśmy w zdaniach, zawsze potrafiliśmy dojść do porozumienia. Może właśnie dlatego od początku starałam się nie zwracać uwagi na pewien szczegół. Renee była jego byłą dziewczyną, ale wciąż pozostawali przyjaciółmi. Wiedziałam o tym od samego początku i starałam się nie robić z tego problemu. Ludzie często utrzymują kontakt ze swoimi ex, prawda? Nie wszyscy rozstają się w atmosferze wojny. Czasami relacje ewoluują i zamieniają się w coś neutralnego, dojrzałego. Callum był szczery. Opowiedział mi o niej, zanim jeszcze zdążyłam zapytać. Mówił, że byli razem kiedyś, że to było dawno, ale teraz nie ma między nimi żadnych uczuć, tylko czysta, niczym nieskażona przyjaźń. Wierzyłam mu i przez długi czas nie miałam żadnych powodów, by zmieniać zdanie. Tolerowałam ich okazjonalne spotkania na kawę, prywatne żarty, których nie rozumiałam, a nawet przypadkowe spotkania w tych samych miejscach, w których akurat się znajdowaliśmy. Próbowałam sobie tłumaczyć, że nie ma w tym nic złego, ale w ostatnich tygodniach coś się zmieniło. Renee zaczęła pojawiać się zbyt często. Najpierw były to drobne rzeczy. Callum wspominał o niej w rozmowach częściej niż zwykle. Potem zaczęły się przypadkowe spotkania, które przestały wydawać się przypadkowe. Aż w końcu, pewnego wieczoru, wszystko stało się jasne. Siedziałam na kanapie, popijając herbatę, kiedy dostałam wiadomość od mojej przyjaciółki, Odette. Bez słów, tylko zdjęcie. Zatrzymałam oddech i otworzyłam je. Przytulna kawiarnia, dwa znajome uśmiechy. Callum i Renee. Siedzieli blisko siebie, nachyleni w swoim kierunku, wyglądali na zupełnie pochłoniętych rozmową. Przewinęłam w dół. Czas dodania godzinę temu. Przymknęłam powieki, próbując przypomnieć sobie, co Callum powiedział mi godzinę temu. Aha. Pracuję do późna, termin mnie zabija, porozmawiamy później. Mój wzrok padł na komentarz pod zdjęciem. Cieszę się, że znów jesteście razem, mrugnęłam. Raz Elenie, drugi. Moje serce uderzało mi w uszy. Żart? Nieporozumienie? Zanim zdążyłam uporządkować myśli, telefon ponownie zawibrował. Tym razem Odette dzwoniła. Odebrałam. Kochana. Jej głos był twardy, ostry. Gdyby to był mój facet, jego samochód właśnie stałby na cegłach. Odette, dzisiaj nie popełniamy przestępstw.
Kto mówił o przestępstwach? Mówię o drobnych niedogodnościach. Może dziurawa opona, tajemniczo znikający telefon. Awaria Wi-Fi, kiedy naprawdę go potrzebuję. Nie odpowiedziałam. Wpatrywałam się w zdjęcie, które wciąż widniało na ekranie mojego telefonu. To nie był przypadkowy wypadek. To nie była tylko przyjaźń. Callum kłamał, a ja miałam zamiar dowiedzieć się dlaczego. Mogłam od razu skonfrontować się z Callumem. Mogłam rzucić mu telefon w twarz i zażądać wyjaśnień. Mogłam zrobić scenę. Ale to byłoby za proste. Nie, zamiast tego postanowiłam się upewnić. Wiedziałam, że jeśli go teraz zaatakuję, będzie miał gotowe wymówki. Przecież był inteligentny, umiał się bronić, a jego spokojny ton potrafił uśpić każdą czujność. Dlatego postanowiłam udawać. Zobaczmy, jak długo wytrzymasz w swojej grze, Callum. Kiedy wrócił do domu, już byłam w kuchni. Mieszałam w garnku makaron, jakbym spędziła cały wieczór w błogiej nieświadomości tego, co robił. Cześć, kochanie. Jego głos brzmiał jak zawsze. Ciepły, spokojny. Rzucił klucze na stół. Odwróciłam się z lekkim uśmiechem i podeszłam, by go pocałować. Długi dzień? Westchnął ciężko, jakby cały świat spoczywał na jego barkach. Najgorszy. Spotkania za spotkaniami. Mój mózg jest wypalony. Kłamca! Zaśmiałam się lekko, jakbym mu wierzyła i wróciłam do kuchenki. Obiad prawie gotowy. Pomyślałam, że możemy spędzić spokojny wieczór, może obejrzeć coś? Idealnie. Dokładnie tego potrzebuję. Usiedliśmy do kolacji. Jadł spokojnie, a ja obserwowałam go kątem oka, zastanawiając się, jak może tak gładko kłamać. A więc jakieś ciekawe projekty w pracy? Zapytałam, popijając herbatę. Tylko zwykłe rzeczy. Spotkania, terminy, niekończąca się skrzynka odbiorcza. Wiesz, jak to jest. Kiwnęłam głową, jakbym rzeczywiście wiedziała. Brzmi wyczerpująco. Przynajmniej miałeś chwilę przerwy dzisiaj. Niezbyt. Ledwo miałem czas na jedzenie. Och, Callum, nie masz pojęcia, że już wiem. Zakryłam uśmiech łykiem herbaty i pokiwałam głową. Musisz przestać tak się zapracowywać. Będziesz jednym z tych facetów, którzy odpowiadają na maile podczas randki. Zaśmiał się, jakby to był absurdalny pomysł. To nigdy nie będę ja. Och, naprawdę. Wieczór toczył się jak zawsze. Oglądaliśmy film, a jego ramię spoczęło na moich barkach. Byłam cierpliwa, czekałam. I w końcu to się stało. Telefon Calluma zawibrował. Zadrżał lekko, a potem w mgnieniu oka odwrócił go ekranem do dołu. Bingo. Och, znowu praca? Zapytałam lekko, jakby mnie to nie obchodziło. Ledwo na mnie spojrzał. Tak, tylko ostatnie zmiany w projekcie. Skinęłam głową i wróciłam do oglądania filmu, ale w głowie już analizowałam kolejne kroki.
A propos pracy, widziałeś się z Renee w tym tygodniu? Zamarł. Tylko na sekundę. Gdybym nie patrzyła uważnie, mogłabym to przeoczyć. Nie. Odpowiedź padła zbyt szybko. Naprawdę? Westchnął przez nos, pocierając tył szyi. Cóż, spotkałem ją ostatnio. Aha, a więc jednak. I? Sięgnął po szklankę wody, unikając mojego spojrzenia. Po prostu porozmawialiśmy chwilę. Nic ważnego. Nic ważnego? Godzinne spotkanie w kawiarni, ukrywanie tego przede mną? Uśmiechnęłam się słodko. Och, okej. I to było wszystko. Nie naciskałam, bo wiedziałam, że najlepsze jeszcze przed nami. Cierpliwości, Ayla. Kiedy Callum zasnął na kanapie, delikatnie wysunęłam się spod jego ramienia. Czekałam na ten moment. Usiadłam cicho obok niego i spojrzałam na jego telefon. Face ID. Nachyliłam się i delikatnie ułożyłam jego głowę na swoich kolanach. Pogładziłam jego włosy, pozwalając mu odpłynąć jeszcze głębiej w sen. Słodkich snów, kochanie, szepnęłam, a potem podniosłam telefon do jego twarzy. Ekran odblokował się natychmiast. Wstrzymałam oddech, przeglądając powiadomienia. I tam była Renee. Możemy spotkać się jutro? Ta sama kawiarnia? Serce waliło mi w piersi. Nie próbowała nawet tego ukrywać. Przez kilka sekund patrzyłam na wiadomość, analizując scenariusze. Potem równie płynnie zablokowałam telefon i odłożyłam go na miejsce. Już wiem, co muszę zrobić. Na palcach wyszłam z salonu, biorąc swój własny telefon. Zamknęłam za sobą drzwi sypialni i wzięłam głęboki oddech, a potem wybrałam numer banku. Następnego dnia Callum miał zostać zaskoczony. Łzy? Krzyki? Nie, to nie mój styl. Jeśli Callum chciał grać w swoje małe gierki, pozwolę mu myśleć, że wygrywa. Aż odwrócę planszę. Rano Callum wyszedł do pracy, jak gdyby nigdy nic. Nie miał pojęcia, że jego plan idealnego kłamstwa właśnie zaczął się rozpadać. Ja natomiast miałam dzień wolny i mnóstwo czasu, by dopracować każdy szczegół mojego planu. Zaczęłam od zamówienia specjalnej dostawy do kawiarni, w której Callum i Renee mieli się spotkać. Potem zadzwoniłam do banku i tymczasowo zablokowałam jego kartę. Nie chciałam zrobić mu prawdziwych kłopotów, tylko drobne utrudnienie, wystarczająco, by zburzyć jego komfort. I czekałam. 2 godziny później mój telefon zawibrował. Callum. Idealnie. Uśmiechnęłam się, pozwalając mu dzwonić kilka razy, zanim odebrałam. Mój głos był lekki, beztroski. Hej, kochanie, jak ci mija dzień? Przez chwilę panowała cisza. Potem usłyszałam jego zdezorientowany i zirytowany głos. Ayla, co ty zrobiłaś? Hm? Brzmisz na zestresowanego. Coś się stało? Westchnął ciężko. Kelner właśnie przyniósł coś do mojego stolika. Udawałam zaciekawienie. O, to rachunek? Zakładam, że Renee płaci, biorąc pod uwagę, cóż. Pozwoliłam, by zdanie zawisło w powietrzu.
Ayla, jego głos był napięty. Przesłałaś mi kwiaty. Oparłam się wygodnie na kanapie, poprawiając koc wokół siebie. Naprawdę? Jakie miłe. Ta kartka? Zamilkł na moment, po czym wziął głęboki oddech. Ciesz się swoim tanim romansem. Co to miało znaczyć? Zamruczałam cicho. Po prostu drobny gest. Przyjaciele zasługują na kwiaty, prawda? Jesteś niewiarygodna. Jakby dopiero teraz zdał sobie sprawę, że nie jestem typem kobiety, która siada i płacze nad sobą. Ayla, dlaczego to robisz? Westchnęłam teatralnie. O, nie wiem. Może dlatego, że mój chłopak powiedział mi, że pracuje do późna, podczas gdy umawia się na przytulne kawy z byłą? To nie było tak. Pewnie, kochanie. Kolejna długa pauza. Potem decydujący cios. Kelner właśnie podał mi rachunek. Moja karta została odrzucona. Zacisnęłam usta, by nie parsknąć śmiechem. Cóż, biorąc pod uwagę twoje ostatnie wydatki na nadgodziny, pomyślałam, że trochę budżetowania się przyda. Ayla, spokojnie, Callum, po prostu gram fair. Zapadła długa cisza. Mogłam sobie wyobrazić, jak siedzi tam ze spiętymi ramionami, próbując odzyskać kontrolę nad sytuacją, która już dawno mu się wymknęła. W końcu przemówił. Wracam do domu. Dobrze, będę czekać. Ale zanim zdążyłam się rozłączyć, dodał, nie wracam sam. Spojrzałam na ekran. Ekscytacja. Gra jeszcze się nie skończyła. 20 minut później drzwi wejściowe otworzyły się. Wyprostowałam się na kanapie, gotowa na ostateczne starcie. Callum wszedł pierwszy. Wyglądał na zmęczonego, ale niewinnego. A potem ją zobaczyłam. Renee stała tuż za nim. Moje serce przyspieszyło. Dlaczego ją tu przyprowadził? Czy to jego sposób na potwierdzenie moich obaw? Callum przejechał dłonią po włosach, patrząc na mnie z determinacją. Dobrze, chcesz poznać prawdę? Zmrużyłam oczy. Myślę, że na to zasługuję. Renee westchnęła. Ayla, wiem, jak to wygląda, ale... O, naprawdę? Przerwałam jej chłodnym tonem. Bo z mojego punktu widzenia wygląda to dokładnie tak, jak myślałam. Callum podniósł rękę. Po prostu posłuchaj. Zacisnęłam usta i czekałam. Kupiłem ci prezent. Mrugnęłam. Co? Spersonalizowany pierścionek. Moje gardło zrobiło się suche. Renee jest jubilerką. Poprosiłem ją o pomoc. Spojrzałam na Renee, która skinęła głową. Dlatego się spotykaliśmy. Chciał zrobić ci niespodziankę. Poczułam, jak powietrze ucieka mi z płuc. Więc to wszystko? Callum uniósł brew. A co myślałaś? Nagle cała historia wydała mi się absurdalna. Spędziłam 2 lata z tym człowiekiem. A teraz oto jestem. Zastawiająca pułapki, szukająca dowodów zdrady, która nie istniała. Nie wątpiłam w niego. Wątpiłam w siebie. Pozwoliłam, by moje własne lęki przejęły kontrolę. Westchnęłam ciężko, przecierając twarz dłońmi.
Zawaliłam. Callum nie odpowiedział. Pozwoliłam, by moje niepewności wygrały. Nie ufałam ci. Pochopnie wyciągnęłam wnioski, grałam w gierki i zamknęłam oczy. Notka w restauracji. Boże. Renee uśmiechnęła się z przekąsem. Cóż, było ikoniczne. Callum parsknął śmiechem. Było dramatyczne. Zakryłam twarz. Nigdy tego nie zapomnę, prawda? Nie ma szans. Zaczęłam się śmiać. Po raz pierwszy tego dnia śmiałam się naprawdę. Burza przeszła i wiedziałam, że od teraz będzie tylko lepiej.